Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii, znaczy z maratonu z serii Minecraft Survival. Jest to czwarty odcinek, czyli czwartkowy. A dzisiaj chcę poszukać chociaż jednej wełny, bo bardzo by mi się przydała, żeby pani Krystynie zrobić dywan. Jak wiecie, po wczorajszym odcinku mam tarczę. Znaczy nie robiłam jej na odcinku, ale po prostu miałam ją już na odcinku. A czy coś ciekawego tu jest? Nie, no dobra, żelazo się przyda. Słyszę pająka? Nie, no nie wiem. Co to jest? A, co to jest? Boję się. Nie, one są dramatycznie szybkie. O, mam znacznik, to mogę nazwać golema. Ale nazwę go w jutrzejszym odcinku, bo nie pamiętam, jakie tam dawaliście propozycje pod filmem. Mam coraz mniej tych kawałków arbuza. To jest arbuz, tam byłam. Nie mam pochodni. Nawet drewna nie mam. No chyba, żebym sobie to wzięła. Tylko... O, tu jest węgiel.
Dobra, mam trochę więcej pochodni. No. <laughs> A nie, byłam tu już. O, kolejna wydajność pod wodą. Fajnie. Biorę wszystko z tych skrzynek po prostu. A. Ale w ogóle strasznie rozbudowane te kopalnie. <clears throat> Chrypkę mam. No, to wychodzimy z kopalni, pewnie już noc jest. O! O, ty mi tu strzelasz? Ty? Wow. Chyba tam kiedyś kopałam obsydian. A nie chyba, tylko na pewno. Dobra, trzeba sobie coś zjeść. Strasznie rozbudowane są wszystkie tutaj. <clears throat> Znowu chrypka. Strasznie rozbudowane są różne kopalnie i inne takie. Opuszczone kopalnie, zwykłe kopalnie, wszystkie ogólnie kopalnie. O! Chyba że siedziałam tam całą noc, no to wtedy to rozumiem. Chociaż nie, no siedziałam tam prawie 5 minut. A to nie tak najgorzej. Coś tu się działo? Nie. O, czyli odkąd nagrywam, to nic się nie działo. Cia. No, jakiś melon? O, jest. Aha. A, mi się mylą klawisze.
A ziemniaki to kiedy indziej, tak samo buraki. Teraz idę zrobić mojej lamie jakiś ten... Wydajność pod wodą, nie wiem na co sobie dać. Nie, nie strzały. To na razie sobie ten znacznik tu zostawię. Tak samo wydajność pod wodą. Wezmę sobie to. Jeszcze jedną zostawię tu. Wezmę to. Zrobię tak. I teraz w poszukiwaniu barwnika. Nie wiem, gdzie go dałam. A to chyba tu był. No, jest. Fajnie, Krystynka będzie miała różowy dywan. Ciekawe, jak będzie wyglądać. Jak babeczka! Jak słodko. Piszcie w komentarzu hashtag babeczka, to przypnę wam serduszko. No, a tymczasem ja się chciałabym z wami już pożegnać, więc do zobaczenia w następnym odcinku i bye!